Karyna! Wypłacaj, że te hajsy i dawaj na kepsa!
Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Już Karyna fazę ma, dzisiaj w golfie komuś da. Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Sebuś mordo, bimber weź, to nie miasto, ale wieś. Nie ma spiny! Do odciny!
Hej Jessica, fajnie jest, ja mam na wypasie dres i buciki Adidasa, jestem kozak pierwsza klasa. Już sobota, więc laluja, polej wody dla księciunia. Brian mordo, filcy weź, to nie miasto, ale wieś.
Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Już Karyna fazę ma, dzisiaj w golfie komuś da. Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Sebuś mordo, bimber weź, to nie miasto, ale wieś. Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Już Karyna fazę ma, dzisiaj w golfie komuś da. Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Sebuś mordo, bimber weź, to nie miasto, ale wieś. Nie ma spiny! Do odciny!
Furą jeżdżę, hajsy mam, ketę noszę, nie że han. A Karyna 500 ma, nie pracuje, kasę ma. Już piąteczek jest piątunio, chcę go skończyć z fajną sztunią. Sebuś mordo, dresik weź, to nie miasto, ale wieś.
Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Już Karyna fazę ma, dzisiaj w golfie komuś da. Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Sebuś mordo, bimber weź, to nie miasto, ale wieś. Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Już Karyna fazę ma, dzisiaj w golfie komuś da. Nie ma spiny, lecą driny i walimy do odciny. Sebuś mordo, bimber weź, to nie miasto, ale wieś.
Siemka. Dzisiaj pokażę wam nowy nabytek. Powiedziałem, że będzie nowy nabytek i jest. Piękny samczyk. Trochę miałem wcześniej miałem ten nabytek nagrać, ale niestety tak mi wyszło, że akurat teraz przyszedł ten nabytek i no i co poradzić. A reszta królików ma się dobrze.
Tutaj mam samiczkę ładną, fajną rudą. Dostały właśnie dzisiaj wody. No. Trochę ma ucho oklapnięte, ale to nie wiem od czego. A tutaj wam pokażę samczyka, tego co wcześniej pokazywałem. Fajny jest. I powiem wam, że ten sposób hodowania królików na trocinach sprawdza się. O, i tu samiczka. A tu samica ta duża. Fajnie się ma. Też wody dostała, tamte też dostały. Wszystkie dzisiaj dostały wody. Jedzenie dostają wszystkie. No tylko, że akurat ten samiec, co wam pokazywałem, to jest niepłodny. Ten taki szary.